Ubiegły weekend to wielkie sportowe święto i ogromna uczta dla fanów koszykówki. Działdowo stało się stolicą tej dziedziny sportu za sprawą znanego już w całej Polsce i nie tylko turnieju Sokół Cup. Tym razem wzięło w nim udział ponad 300 uczestników z 24 drużyn, a turniej po raz pierwszy zyskał rangę międzynarodowego. O szczegółach mówi organizator Jakub Pietrzak.
W piątek 7 czerwca rozpoczęliśmy nasz 11. Międzynarodowy Turniej Koszykówki Dziewcząt i Chłopców. W tym roku gramy w czterech rocznikach. W kategorii chłopców w roczniku 2006, w kategorii dziewcząt rocznik 2005, 2006, 2007. Łącznie 24 zespoły z całej Polski. Dzięki obecności drużyny z Litwy, dokładnie szkoły sportowej z Wilna, turniej zyskał rangę turnieju międzynarodowego. Skład zespołów jest bardzo mocny w tym roku, gdyż występuje u nas aktualny mistrz Polski szkół podstawowych, czyli drużyna z Białegostoku, a także dzisiejszy wicemistrz Polski z kategorii dziewcząt szkół podstawowych, drużyna z Elbląga. W sumie 24 drużyny, co daje ponad 300 uczestników. Składa się to na 60 spotkań, które będą rozgrywane od piątku do niedzieli do godziny 16 na dwóch działdowskich halach, w zespole szkół numer 2 i w szkole podstawowej numer 1. Turniej oczywiście odbywa się dzięki pomocy lokalnych przedsiębiorców. Jest ich bardzo dużo, nie chciałbym ich teraz tutaj wymieniać, ale widać, że sala jest obrandowana banerami tych firm, a także oczywiście Urząd Miasta Działdowo i Starostwo Powiatowe także pomagają nam w organizacji tego turnieju. Zaangażowani są nauczyciele naszej szkoły, a także rodzice uczniów biorących udział, więc każdy składa swoją cegiełkę do tego, aby ten turniej mógł się odbywać w takiej formule, w jakiej się odbywa.
Drużyny, które odwiedziły Działdowo, bardzo wyśrubowały poziom. Ciężko wygrać z mistrzami i wicemistrzami Polski. Trener UKS Sokół Działdowo od początku był jednak dobrej myśli.
Co do naszych drużyn, mam nadzieję, że będą walczyć o medale. Ciężko będzie zwyciężać, grać w finałach, ale myślę, że medal brązowy jest w zasięgu każdej z naszej drużyn.
11. Międzynarodowy Turniej Koszykówki Dziewcząt i Chłopców Sokół Cup 2019 odbywał się pod hasłem „Kto był, ten wie, kto nie był, nie będzie żałował”. I rzeczywiście tak było.